Oj, G G G, ale wyście mi teraz zaimponili. Cześć, siemano. Kurczę, powiem wam, że G G G mnie dzisiaj zaskoczyło, jak od dawna im się nie udało, no bo e, dosłownie wczoraj nagrałem e, film, w którym narzekałem na endgame i na niektóre rzeczy e, w PoE dwa e, i dzisiaj e, rano odpalam kompa, patrzę, jest nowy patch i poprawiają masę rzeczy, na które narzekałem w filmie, który wy zobaczycie dopiero w sobotę, natomiast nagrany został dosłownie dzień przed tymi patchnotesami. No i kurczę, no jestem, jestem pod wrażeniem i naprawdę mi się to podoba. No bo tak, zmieniają w endgame'ie drop rzadkich przedmiotów, to, to, rzadkiej currency i tak dalej. Podnoszą te dropy, zmieniają tak, żebyśmy mieli za czym gonić, bo tak naprawdę, tak jak mówiłem, w tej chwili te wszystkie takie rzeczy dobre były tak totalnie elitarne, tylko dla ludzi, którzy mają masę godzin spędzonych w gierce, że większość w zasadzie nie miała szans ich zdobyć i w tej chwili zmieniają właśnie szansę na zdobycie tych przedmiotów, wszystkich takich, tej marchewki, za którą każdy goni, żeby każdy gracz miał szansę jakąś realną na zdobycie tych przedmiotów, żebyśmy mieli w ogóle chęć gonić tego króliczka i żebyśmy mieli chęć próbować zdobyć te przedmioty, a nie tak jak przedtem, tak jak mówiłem w filmie, którym zobaczycie, że dosłownie lepiej sobie odłożyć tą currency i kupić już gotowy przedmiot, który komuś się udało wykraftować, bo wszystko jest taką gambą, że to jest e, tragedia. No i tutaj krok w dobrym kierunku, żeby te przedmioty były po prostu osiągalne dla również tych mniej zapalonych graczy, którzy nie mają tysięcy godzin spędzonych w gierce. Także to myślę krok w bardzo dobrą stronę. Do tego zmieniają także unikalne przedmioty, które wydawało im się, że będą jakieś O P, jakieś yy, mega dobre, a tak naprawdę wszyscy mają to w nosie, nikt się tym jakoś specjalnie nie przejął yy, i, i yy, do, dlatego będą je buffować. Także tutaj też plusik fajnie, bo no nie oszukujmy się, tych przedmiotów unikalnych jest niby dużo, ale dziewięćdziesiąt procent z nich to jest chłam, którego nikt nie używa. One po prostu są i tak naprawdę to bardziej yy, zbieramy je po to, żeby je rozbić, niż żeby ich używać czy cokolwiek. Do tego dodają jakieś nowe runy, które będzie można ulepszać, więcej rzeczy do soketowania itemów, no bo teraz faktycznie no, gdzieś tam już na etapie kampanii zdobywaliśmy te runki i w zasadzie to wrzuca, każdy wrzucał to samo w każdy item, czyli albo zwiększenie statystyk tych damage'u, czy evasion, czy jakiejkolwiek defensywy, albo jakiegoś kryta i w zasadzie za wiele, no ewentualnie odporności i nic poza tym się za bardzo nie grało, więc to też spoko, że oni ten system rozwijają, że, bo tak samo talizmany raczej, no ja przede wszystkim nie gram żadną profesją magiczną, więc dla mnie były bezużyteczne, więc zobaczymy, ale brzmi to nieźle i chętnie zobaczę, w którym, w jakim kierunku to pójdzie. Na, natomiast brzmi to całkiem nieźle, że chcą ten system rozwinąć, żeby było tego więcej. I w sumie ciekawe, bo może się okazać, że będą jakieś unikalne runy, jakieś takie mega dopasione, którymi tak naprawdę <laughs> będziemy handlować. Może zamiast Divina, zamiast innej waluty. Może jakoś sytuacja się tutaj w tej kwestii zmieni. Zobaczymy, zobaczymy, to jest ciekawe. E, zmieniają e, rytuały, natomiast to gdzieś tam jakoś specjalnie dla mnie to mnie to nie rusza, ja za rytuałami nie przepadam. No z tym, że będzie większa szansa, z tego co rozumiem, na omeny i lepsze omeny. No faktycznie tych omenów teraz było dużo, ale zazwyczaj to był badziew, który jest bezużyteczny i, i, i gdzieś tam w zasadzie ja nie przykładałem do tego większej wagi. No tyle fajnie, że często leciał, znaczy losował się ten, który zmniejsza utratę expa przy śmierci, czy daje nam tar- zwiększa, leczy nas w momencie, jak dostaniemy bęcki, więc spoko, ale no pozostałe omeny nadal były totalnie elitarne, są totalnie drogie i, i tak naprawdę dla osób, które spędzają masę czasu w gierce i mogą sobie to wyfarmić, a cała większość graczy w zasadzie to głównie zbiera je po to, żeby je sprzedać, a nie nawet y, użyć. Także to, to też spoko zmiana. Y, Corrupted Essence. Mm, aha, Corrupted Esencje zwiększają szanse na otrzymanie skoruptowanych esencji z tego. No zobaczymy, na co to wpłynie. RogueExiles teraz będą dropić ciekawsze przedmioty z RogueExile. No faktycznie do tej pory ja tak naprawdę miałem drzewko ustawione tak, żeby wypadała mi biżuteria, bo była największa szansa, że coś sensownego z tego dropnie. Poza tym raczej było słabo. Będzie zmiana w Twisted Domain, czyli tam, gdzie bijecie grzeszta, będą po prostu lepsze przedmioty wypadać na końcu tego breacha, który po drodze do grzeszta zbijacie i sam drop z grzeszta ma być lepszy, no bo no faktycznie nie oszukujmy się, teraz w tej chwili dużo więcej się dropiło wszystkiego w trakcie robienia breachy, żeby zdobyć wejściówkę na grzeszta, niż na samym tym grzeszcie. Tam te itemy z niego w zasadzie są nic nie warte w tej chwili chyba, przynajmniej ja nie zauważyłem, że coś tam było warte, miało jakąś sensowną wartość, więc farmienie go też chyba za wielki tutaj, za wielkiego sensu nie miało. Ekspedycje, tutaj będzie duży buff ekspedycji, które w tej chwili Teoretycznie i tak są mocne. Ja za bardzo w te ekspedycje się nie bawię, więc też nie będę się tutaj za bardzo rozwodził i głupot opowiadał. Nie, nie do końca yy, zagłębiałem się w te, w te ekspedycje. Nie jest to mechanika, za którą jakoś specjalnie przepadam, mimo że faktycznie teraz teoretycznie ten crafting z ekspedycji jest naprawdę spoko. Endgame content and variety improvements. Tutaj też zmiana w atlasie, bo faktycznie te atlasy się, te mapy się po prostu bardzo powtarzały. Ma być większa różnorodność tych map i faktycznie no to Hidden Grotto i, i Seepage to są mapy, które są wszędzie, gdzie nie popatrzycie, i Krypta, których tak naprawdę nikt za bardzo nie chce robić, a są bardzo często się trafiają. Także tutaj napisali, że na czterysta tysięcy map sto pięćdziesiąt tysięcy to Hidden, Hidden Grotto. Więc ciekawie, ciekawie. No, ten endgame faktycznie wymaga, wymaga zmian, no bo tak jak mówię, on jest dość płytki na ten moment i taki kurczę, no mało satysfakcjonujący przynajmniej dla mnie. Do tego mają zwiększyć, zmienić to, że jeśli traficie w Atlasie na cytadelę, to w okolicy mają wam się pojawić dwie pozostałe cytadele, no bo teraz faktycznie było, często było tak, że jak już trafiliście na jakąś cytadelę, to potem w koło wszędzie były takie same i mieliście pięć takich samych wejściówek, a pozostałych wam brakowało. Także to, to zmiana na plus na pewno. Także zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tu ten endgame uważam, że na pewno wymaga, wymaga zmian. W Trial of Sekhemas tu przede wszystkim zmiany dla, dla tych, którzy grali pod Energy Shielda, tą notkę Chaos Ejaculation czy coś takiego wtedy, że macie jeden H P i niewrażliwość na chaos, a, ca-, a całą odporność macie z Energy Shielda, no to jakby to jest, to jest teraz zbufowane, bo już nie, jak traficie na tam tego inflikta, że zabiera Energy Shielda, to nie będzie zabierał całego, tylko połowę i ogólnie mają zmienić buny, trochę, mają to trochę zbufować i zbalansować, no bo faktycznie no różnie z tym bywało. No i Quality of Life, tutaj z tego co patrzyłem, no to wyszukiwarka nodek w drzewku teraz ma działać dużo lepiej. Jak sobie wpiszecie notkę i dacie Enter, to wam ją podświetli, przeniesie i wyszarzy resztę. Więc no to na pewno, to na pewno na plus to drzewko, jak będzie łatwiej szukać nodek, to na pewno tutaj mocno pomoże, bo czasami znalezienie czegoś to był dramat, bo się, jak wpisaliście sobie jakąś nazwę notki, którą chcieliście wyszukać, okazało się, że jest na drugim końcu drzewka i była mało widoczna, no to było to po prostu niewygodne i faktycznie to fajnie, fajnie, że to dodają.
Do tego mają też zmienić te wszystkie negatywne efekty, które trafiacie na mapach, no bo nie oszukujmy się, jak ktoś trafiał Enfeeble albo Burning Grounds, to zazwyczaj albo się to w benchu wywalało, albo, albo po prostu <laughs> sprzedawało do N P C. Ja czasami nawet wyrzucałem je na ziemię, bo nie miałem ochoty tych mapek grać, także to, to na pewno spoko, że to zmienią. Zobaczymy, jak im to wyjdzie. I jakieś tam zmiany w Atlasie mają ułatwić ekspienie i stworzyć, przerobić niektóre mapy tak, żeby było łatwiej wbijać te levele. Zobaczymy. No bo teraz faktycznie jak wbijecie dziewięćdziesiątkę, to potem idzie to już jak krew z nosa i ciężko się expi. Zobaczymy, jak to, jak to w praktyce zmienią. Sam zamysł wygląda całkiem, całkiem nieźle. No i zapowiadają, że ten patch powinien w przyszłym tygodniu wyjść, być może trochę później, no zobaczymy. Natomiast brzmi to naprawdę nieźle, ja nie mogę się doczekać. Też tutaj zapowiedzieli, że zmienią te kulki chaosowe, które wybuchają na mapach, bo generalnie nikt chaos damage, chaos resistów raczej nie stakuje, a one i tak zawsze <laughs> one-shotują i to jest totalna lipa, więc fajnie. Ja jestem jak najbardziej za tym, żeby wszystkie te takie mechaniki, które po prostu was znienacka one-shotują, żeby to było przerobione, żebyśmy byli w stanie na to reagować. No bo jak nie macie dziesięć tysięcy Energy Shielda, to praktycznie zawsze was to one-shotuje i to jest strasznie frustrujące i wkurzają, mnie to wkurza niesamowicie i mam nadzieję, że to jak najbardziej zmienią. I tak jak wspomniałem na początku tego filmu, wczor- dosłownie wczoraj nagrałem film, w którym narzekałem na wiele z tych rzeczy, które tutaj są opisane w tych zmianach, a oni to dosłownie dzisiaj zapowiedzieli. Wy ten film zobaczycie, zobaczycie dopiero w sobotę, no bo tak go zaplanowałem, ale trafili po prostu ideolo, ideolo i mega mi się to podoba. Fajnie, idą w dobrym kierunku, tak? Myślę, że fajnie jest to, że oni ten feedback cały, który dostają, biorą pod uwagę i próbują coś z tym zrobić, żeby poprawić te elementy, które są po prostu frustrujące i niesatysfakcjonujące, zwłaszcza w tym endgame'ie, no bo kampania dla mnie jest super. Także zajebiście, bym powiedział. Czekam na tego patcha z utęsknieniem, chętnie, chętnie ogram to już po zmianach. Także miejmy nadzieję, że jak najszybciej uda im się go wprowadzić. No a na dzisiaj to wszystko. Oczywiście, jeśli film Wam się podobał, to łapa w górę. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby być na bieżąco. No i trzymajcie się, do usłyszenia. Heja!